Serdecznie słuchamy.
Czołem Wielkiej Narodowej Polsce, doktor Piotr Wojciechowski obecny, Fryderyk z Lutyni
Oż! Obecny!
Obecny!
kłania się. Kamraci, krótki telefon, bo i pora późna, natomiast kwestia, którą chciałbym poruszyć, uważam, że jest kwestią ważną. Nie wiem, czy, czy dotarły do was takie wieści. Jest taki portal ukraiński, ten portal nazywa się myrotworec kropka center.
Tak.
Znacie, znacie temat, natomiast kamratom jakby trzeba by to naświetlić. Jest to portal prowadzony przez ukraińskie służby specjalne, tak, przez S B U, czyli Służbę Bezpieki Ukrainy. To jest portal, który zamieszcza swoistą listę wrogów Ukrainy, swoistą listę proskrypcyjną, listę śmierci osób, które...
I tam Braun, zdaje się, trafił, tak?
Dokładnie tak. W dniu dzisiejszym tam Grzegorz Braun został zamieszczony. Wcześniej został zamieszczony organizator tych protestów, kierowców tirów na granicy polsko-ukraińskiej. W konsekwencji tego jego, jego rodzina była nachodzona przez e, przestępców ukraińskich, którzy grozili śmiercią jego rodzinie, jeśli on się z tych protestów nie wycofa. I teraz takie e, moje pytanie, bo nie mam wątpliwości, że ta audycja jest e, obserwowana przez służby specjalne. I takie szczególne pytanie na przykład do Centralnego Biura Śledzenia Patriotów. Panowie, czy, czy wy tylko potraficie nachodzić zwykłych ludzi, konfiskować im telefony, komputery, czy za, zajmiecie się w końcu zagrożeniem, jakie w tym momencie mamy w Polsce? Mam tutaj na myśli zagrożenie związane z szowinistami ukraińskimi spod znaku Bandery, którzy Polaków umieszczają na listach śmierci. Czy podejmiecie jakieś działania wobec tych osób, które taką działalność na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej prowadzą? Czy dopuścicie do powtórki z historii? Mam tutaj na myśli chociażby zabójstwo ministra Bronisława Pierackiego w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku. Czy, czy jakieś polskie służby są w stanie zająć się listami śmierci, jakie są tworzone przez nazistów z Ukrainy?
I to wiesz, i to y, nie jest, y, to, to, to nie, to nie jest zdanie y, wypowiedziane w, w pewnym kontekście. Zdanie, które może, może być rozebrane lingwistycznie y, w kategoriach dziennikarskiej, dziennikarskich, tylko to, są, to jest strona służby bezpieczeństwa, czyli y, służby siłowej, która jest uzbrojona, tak, jest uzbrojona, ma pieniądze, ma możliwości, ma wykształconych funkcjonariuszy i ona się odważa, ona się odważa posła Rzeczpospolitej, posła Rzeczpospolitej wciągać na swoją listę
Dokładnie, mająca wsparcie władz ukraińskich.
Znaczy Wojtku, każdy z nas...
Powiedziałem, powiedziałem dawno, że w momencie, kiedy do Konstytucji Rzeczpo-, do Konstytucji Ukraińskiej został wprowadzony Bandera ze swoimi współsprawcami yy, jako fundament nowego państwa, jako, jako, jako yy, postać założycielska Ukrainy, tak?
Mhm.
Jako, jako ktoś, kto jest chroniony, respektowany i którego imieniem i nazwiskiem są nazywane ulice, place, szkoły i tak dalej, i tak dalej, to państwo polskie, Polska Rzeczpospolita powinna natychmiast zerwać stosunki dyplomatyczne z Ukrainą. Z tym państwem, z tym neobanderowskim państwem.
Tworem.
Zerwać stosunki dyplomatyczne.
Znaczy ja mam takie wrażenie, że nasi rodacy nie, nie do końca jakby rozumieją, czym jest Ukraina. Podstawowa rzecz związana z Ukrainą to jest taka, że cała tożsamość ukraińska jest ukształtowana w totalnej opozycji do polskości. Tak? Wynika to z, z prostego historycznego faktu. Tożsamość ukraińska została ukształtowana w dziewiętnastym wieku przez zaborcę austriackiego, a później, kiedy, kiedy, kiedy brakło Imperium Austro-Węgierskiego, przez Niemców, którzy przejęli jakby geopolityczne kierunki działania Austro-Węgier na wschodzie. I Polacy, mam wrażenie, że, że tego w ogóle nie rozumieją.
Tak. Nie no, przede wszystkim Fryderyk. Polacy, Polacy o tym nie wiedzą.
Tak, są niedoinformowani, oczywiście.
Tak, Polacy w ogóle nie wiedzą, co to znaczy y, zabór y, austriacki. I w ogóle nie czują, nie wiedzą, co tam się tak naprawdę działo, co się działo w tym y, piętnastym, szesnastym, tysiąc dziewięćset piętnastym, tysiąc dziewięćset szesnastym, siedemnastym, tysiąc dziewięćset osiemnastym, dziewiętnastym roku. Nie wiedzą tego, co tam się działo. Więcej ci powiem, nie wiedzą nawet o y, hajdamakach.
Tak, których tak Taras Szewczenko opiewał w swoich wierszach, który jest dzisiaj jakby takim naczelnym poetą Ukrainy, takim powiedzmy sobie odpowiednikiem Adama Mickiewicza, tak, w świecie ukraińskim.
Tak. Tak. Stoi pomnik Tarasa Szewczenki w Polsce i na pewno gdybyśmy doszli do władzy, to byśmy ten pomnik... Y,
No, w moim mieście jest ulica Tarasa Szewczenki także. <laughs>
wystarczy, wystarczy sobie poczytać yy, o hajdamakach, których on podniósł do rangi.
Którzy mordowali Polaków, mordowali Żydów, byli bezwzględnymi degeneratami, rezunami, których przywódca Iwan, Iwan Gonta, jak zdobył któreś tam miast kresowych, to kazał powiesić na głównym placu tego miasta Polaka, Żyda i psa i powiedział, że wiesza ich, bo, bo ich wiara jest jednaka.
Rezunami byli. Rezunami, tak. Mhm.
Iwan Gonta, przywódca hajdamaków.
Tak. Tak, tak. Yy, no właśnie. Wiesz, więc czekam, czekam, kiedy sprawy zajdą tak daleko, a już zaszły bardzo daleko, że bierność polskiego rządu, znaczy bierność rządu, który rządzi naszym państwem, o, będzie już wstydem okryta do tego stopnia, że będą musieli zareagować.
Wojtku, ja się obawiam, że ten rząd, który, który się sformu-, sformułuje, tak, po, po, po braku jakby uzyskania przez rząd Morawieckiego wotum zaufania, no bo, no bo arytmetyka sejmowa jakby o tym stanowi, no nie ma szansy na to, żeby PiS w tym momencie władzę sprawował. Obawiam się, że ten rząd Donalda Tuska i jego kolorowej koalicji będzie niestety bardziej spolegliwy wobec Ukrainy niż obecny rząd pisowski.
Nie, nie będzie tego rządu, Fryderyk.
Daj Boże.
Nie będzie tego rządu, oczywiście wiesz, różnica między syfem a rzeżączką, nie będzie tego rządu. Myślę, że ta strona druga, która wygrała wybory, strona, która wygrała wybory, jeśli odda władzę, to zasłuży sobie w historii na straszne, że tak powiem, miejsce.
Mhm.
Straszne miejsce. Oprócz tego, że okażą się zwykłymi idiotami, bo przy wygranych wyborach nie powinno się oddawać władzy. Nie ma takiego powodu, żeby oddawać władzę przy wygranych wyborach. Co innego, gdyby przegrali te wybory. Ale
No, w liczbach bezwzględnych niewątpliwie wygrali oczywiście.
tak, ponieważ jak zbierzemy tamtych wszystkich do kupy, to tamtych jest teoretycznie mniej. Znaczy więcej, teoretycznie więcej. Ale co z tego, że jest więcej? Co z tego, że jest więcej?
Kamraci, nie będę zabierał już linii dłużej, bo to już późna pora. Chciałem tylko serdecznie pozdrowić, bo tutaj widzę na, na, na czacie pisze Stryjenka, Monika Stryjenko. Ogromnie dziękuję Ci za te wszystkie piękne pieśni kamrackie, które, które stworzyłaś, które nagrałaś, zaśpiewałaś i mam nadzieję, że jeszcze jakieś utwory Twoje powstaną. Czołem Wielkiej Narodowej Polsce, Polsce dobrej nocy.
Czołem, Fryderyk.
Trzymajcie się, czołem.
A jak tam, jak tam zima w Lutyni, powiedz mi?
Oj, zasypana calusieńka.
Mm. To powiedz, tak, tak.
A przy, przypomnę wam, tylko piątego grudnia będzie rocznica bitwy pod Lutynią.
A no właśnie.
<laughs> Już za dni parę, tak.
No, słuchaj, bywasz tam na tych polach lutyńskich?
Tak, tak.
Bywasz. No dobrze. A, a jutro, jutro się wybierasz na spacer?
Tam, gdzie Fryderyk Wielki.
Oczywiście, że tak, jak co dzień.
To, po, to zacytuję ci, wiesz, to jest to samo miejsce, co wtedy.
Zdejmuję ten temat już.
Tak, to jest to samo miejsce, co wtedy i poeta pięknie napisał, że w błękicie powietrza jeszcze te miejsca puste, gdzie brak dłoni i rapierów śpiewu. Rozumiesz? Podniesiesz rękę, po, podniesiesz rękę i może akurat w tym miejscu będzie ręka kiedyś tam w tym czasie bitwa pod Lutynią kiedy była, w którym roku?
Baczyński. tysiąc siedemset pięćdziesiąty siódmy rok, piątego grudnia.
Tak, była ręka kanoniera, który, rozumiesz, dawał komendę.
No, genius loci.
Genius loci, super. Fryderyk, dawnośmy się nie słyszeli.
Dawno, dawno.
By, bywaj, kamrat.
Miło cię słyszeć.
Do, do, dobrej nocy, czołem.
Dobry, dobry.
Dobrej nocy, czuj duch.
Czuj duch, czuj duch.
Czuj.
Dziękujemy.
Czuj.